Witam Was, zodiakalne koziorożce, w czytaniu miesięcznym dla Was. Czytanie na miesiąc luty. Zostało nam jeszcze w zaokrągleniu trzy tygodnie i sprawdzimy, co w tym czasie będzie się u Was działo w Waszej energii i Waszym e, polu. E, sprawdzimy energię najważniejsze plus karta rada, miłość e, dla singli, ale też zobaczymy, co w relacjach e, oraz praca, finanse, kariera, materia. I zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarza. Jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Pamiętajcie też, że warto sprawdzić swój ascendent, um, ale też również warto rozejrzeć się po kanale, bo myślę, że wiele ciekawych czytań i przekazów znajdziecie dla siebie. Natomiast w kwestii e, czytań czy też rytuałów prywatnych zapraszam do kontaktu, a wszelkie informacje w opisie pod tym filmem. I patrzymy już koziorożce, co dla Was, co u Was tutaj się szykuje. Patrzymy, koziorożce. Czwórka monet. Troszkę jakieś takie oburzenie, powiedziałbym. Król mieczy, królowa monet. Kwestie finansowe Was będą zajmować bardzo mocno. Rozmowy też z jakimś urzędnikiem, z jakimś może doradcą, poradcą. Szóstka monet. No, kwestie, kwestie finansów, materii właśnie będą Was bardzo mocno zajmować. Troszkę jest tutaj jakieś takie zaciśnięcie pasa, tak? Bo może jest jakiś taki, no, kryzys troszkę. Chociaż może nie, no, że jesteście w jakichś wielkich problemach, ale trzeba po prostu uważać i trzeba być troszkę czujnym. Kwestie urzędowe, materialne mi się pokazują e, przy Was właśnie. Rozmowa z jakimś mężczyzną, e, może być jakiś urzędnik, może być ktoś przełożony, szef na przykład, bądź nie wiem, menadżer, tak, tutaj może nie bezpośrednio z jakimś e, szefem będziecie rozmawiać, ale z waszym przełożonym na przykład. Um, Królowa Monet, która też mówi o jakichś nowościach, jakichś, chociaż nowościach, nowych propozycjach, nowych możliwościach w waszym kręgu tak naprawdę. A więc tutaj myślę, że będziecie zbierać plony waszej ciężkiej pracy, ale też będziecie mogli otworzyć się na jakąś obfitość. Tylko tutaj będzie trzeba pomyśleć, zastanowić się i to też może być tak, że mm, gdzieś będziecie chcieli się zaangażować w jakąś pracę, w jakiś projekt, ale będzie na przykład trzeba przejść jakieś testy albo jakieś badania, albo jeszcze jakaś rozmowa tutaj, bo tutaj jakby gdzieś zmierzacie sobie do swojego celu, tak, w tych mat- w materii, w, w finansach, w pracy, w karierze, Ale jeszcze jest jakiś no, krok, który trzeba po prostu e, zrobić, ale też no, coś trzeba jeszcze przeskoczyć tutaj, chociaż nie tyle przeskoczyć, tego nie da się przeskoczyć, właśnie w tym jest może problem bardziej, tylko trzeba tutaj jeszcze się z czymś skonfrontować, coś załatwić, może jakiś papierek, może jakiś dokument, również w jakichś kwestiach urzędowych, może nie wiem, zapytaliście jakąś dotację, jakiś dodatek, e, jakieś pieniądze i tutaj zaraz gdzieś one są w zasięgu ręki, ale jeszcze coś będzie przetrzymane, bo jeszcze trzeba jakiś dodatkowy krok zrobić po prostu tutaj. Szóstka monet, współpracować, czyli tutaj w tych kwestiach nawet jak będą jakieś nieporozumienia, bądź jakieś dodatkowe warunki, coś będzie trzeba zrobić, to nie, nie spierać się, nie, nie też powiedziałbym na zasadzie takiej, że wiecie, bojowe nastawienie i nie, bo nie, tylko powiedziałbym otworzyć się, współpracować, współpraca, wyjście innym naprzeciw, tylko tutaj mi chodzi bardziej o te kwestie zawodowe, tak? Czy też materialne, ważne dla Was, bo możecie współpracować z różnymi ludźmi w tych kwestii, w kwestiach materialnych, to też może chodzić o jakieś prywatne projekty, tak? Poza pracą. I firmy, z którymi może macie do czynienia, tak? I organizacje, urzędy, nawet banki, no nie wiem, może też chodzi o jakąś wypłatę, ale trzeba coś udowodnić na przykład, bądź coś złożyć, bo jeszcze jakiś dodatkowy krok Was czeka po drodze po prostu. To, to jest, co w kartach mi się pokazuje, ale jakby też karty nie radzą tutaj, nie wiem, od razu, nie wiem, się chcieć odwoływać, czy, czy protestować w jakiś sposób, tylko współpracować w szóste, w szóste tutaj monet. Tak to widzę dla Was, koziorożce. Zobaczymy, co w miłości dla singli. As mieczy, poważne rozmowy, mm, poważne rozmowy mogą być jakieś cięcia, czyli tak jakaś asertywność się tutaj włącza. Coś komuś się nie spodoba, ktoś coś powie. Może to chodzić o Was, tak, że Wy w końcu nie wytrzymacie, coś powiecie, coś, jakiś temat poruszycie, który Wam po prostu nie będzie dawał spokoju. No i mogą być cięcia nawet, tak, no bo as ma to do siebie, że mówi ostrym językiem. Nie oznacza to, że od razu to oznacza koniec związku, a bardziej chodzi tutaj też o to, jak druga osoba na pewne sprawy zareaguje, ale jeśli już jesteście w energii asa mieczy, czyli coś tutaj nie do końca gra. Niemniej jednak dużo komunikacji, dużo rozmów, więc co z tego wyniknie, to się okaże tak naprawdę. Może też niektórzy są jeszcze dopiero na etapie jakiegoś poznawania się, bo to też może wtedy sugerować nam, że jeszcze jest dana relacja, znajomość na etapie komunikacji. Tutaj jeszcze nie ma uczuć, dopiero gdzieś się poznajemy.
Więc coś takiego tutaj może być. Natomiast dla tych, co już mają jakieś tam, e, jesteście singlami, tak, ze statusu swojego, ale może gdzieś tam ktoś się przy Was kręci, tak? I tutaj jakby myślę, że będą robione albo porządki, albo właśnie będą rozmowy na zasadzie, dobra, ale jak to widzisz dalej, to chcesz dalej, bo byście chcieli pójść w jakąś stronę, tak? I byście chcieli też, żeby druga osoba się też tutaj w jakiś sposób może nie tyle zdeklarowała, co zdecydowała na coś, tak? Albo w lewo, albo w prawo. Związki, relacje, już patrzymy. Związki, relacje, partnerstwo. Co tutaj dla tej grupy? Trójka kielichów, radość, szczęście, pomyślność, dobre wiadomości też może być z kręgu waszej rodziny, tak? Coś tu będzie świętowane, może być nowina o dziecku, o zaślubinach, zaręczynach, no niekoniecznie u was, tak? Ale gdzieś z waszych kręgów rodzinnych, tak bym to tutaj, um, tak to odbieram tutaj w tym przekazie. Dla was ogólnie też mogą być jakieś wasze rocznice, jakieś daty, które też będziecie świętować, tak, e, wspólnie, ale też jakieś takie jakieś wspólne wyjście, wypad na imprezę jakąś, gdzieś gdzie będzie więcej ludzi, powiedziałbym. Może też wam szykuje się już jakieś wesele po prostu, na które razem się wybierzecie. Czy jest taka możliwość, ale szczęście, radość, taka pomyślność fajna w związku, jakieś wasze takie wspólne, powiedziałbym, um, powody do radości, ale też może z kręgu waszej rodziny. No i imprezy, wyjścia, tak. Um, super. I patrzymy praca, kariera, finanse. Ósemka kielichów, coś trzeba odejście, Królowa mieczy. I macie cesarza. Znowu mam jakieś takie energie, widzicie, nie wiem, czy to jest jakieś, ale słońce macie, więc tutaj myślę, że pozytywnie wszystko się dla was odwróci. Obróci, przynajmniej tak tutaj um, się to pokazuje dla was, na szczęście. E, I mam wrażenie, że znowu będziecie mieli do czynienia z jakimiś instytuc- instytucjami, organizacjami, urzędami, e, może właśnie rozmowy z szefami, z przełożonymi, tak tutaj, e, bo jest ósemka kielichów, są jakieś braki, są jakieś niezadowolenia i myślę, że też jakieś tutaj też chęci może nawet odejścia i może być u niektórych tak, że będziecie chcieli odejść, a zaproponują wam na przykład troszkę więcej pieniędzy, tak? I może będą chcieli was tutaj jeszcze przytrzymać gdzieś, bo jakaś rezygnacja mi się pokazuje, jakieś niezadowolenie, ale jest jeszcze rozmowa i tu jest i mężczyzna, i kobieta mi się pokazuje i to się troszkę tak przeplata u was, um, ale możecie mieć zagmatwanie i w pracy, i może też gdzieś w urzędzie. Ale widzicie, to jest tak jakby coś chcecie zrobić, zrealizować, nie wiem, dostać, otrzymać, bo właśnie może się zwolnić, odejść, a, ale tutaj jakby to nie będzie takie proste, bo coś jeszcze was zatrzyma, jeszcze będzie coś pomiędzy jakby i dopiero wtedy gdzieś tutaj um, dalej będą wynikały jakieś dalsze, tak e, powiedziałbym, decyzje. Tu ma, to macie jeszcze cesarza, to w ogóle no jakiś urząd, Szef przełożony, tutaj ktoś tutaj jakby mm, tak w ogóle jakby, nie wiem, nie pozwoli Wam odejść albo nie pozwoli Wam, mm, nie zostawi Was tak po prostu sobie, tylko będzie myślę tutaj proponowana jakaś alternatywa bądź coś jednak, co przekona Was do tego, żeby na przykład w danym miejscu zostać albo żeby za dany projekt się wziąć. Um, myślę, że wszystko uda się załatwić jakoś tak polubownie, bez jakichś takich dalszych kroków, nie wiem, prawnych na przykład, czy właśnie kwestia odwołania się, czy jakieś protestowania tutaj. Tylko ważne jest to, żeby była ta otwartość na współpracę w szóste mony, tak jak wyszło nam wcześniej w radzie dla Was. Um, troszkę też no, uważać, żeby się nie unieść za bardzo dumą i honorem, tak? Tutaj tylko, żeby jednak z jednej strony, jeśli coś tam jest nie do końca tak, jak być powinno, to trzeba tutaj to spokojnie wytłumaczyć, powiedzieć tak, a nie unosić się od razu i, i gdzieś iść dalej. Na pewno czas decyzji i, i też jakichś spraw, które właśnie są w, w zamieszaniu, bo te sprawy są w zamieszaniu, ale one się jakby w tym czasie, na ten czas um, pokazują i w rozwiązaniu, w decyzji, a, i też słońce na spodzie talii, które mówi o tym, że to się też jakby wszystko potoczy z e, pozytywnym skutkiem dla Was, więc myślę, że to też jest najważniejsze i tego Wam życzę oczywiście, drogie koziorożce. Niech Wam się dzieje, niech Wam się darzy. Zachęcam raz jeszcze do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza, czy też do udostępniania, jeśli komu udostępnić macie. Pamiętajcie też, że warto sprawdzić swój ascendent. Warto też rozejrzeć się po kanale, bo wiele ciekawych czytań, przekazów znajdziecie. A w kwestii czytań rytuałów prywatnych zapraszam do kontaktu. Wszelkie informacje w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale. Serdecznie Was pozdrawiam.